Cześć. Natalia mówi, że ma dla mnie jakąś niespodziankę w swoim samochodzie. Ja się grubo domyślam, co to jest. Ale chodźcie ze mną.
Sam jesteś gruby. O, zobacz, niespodzianka.
Mamy nowego psa? A nie, to jest stary. Pierwsza rzecz to nie hejtujcie nas za mocno, ale taki moment nastał w naszym życiu, że na dwuosobową rodzinę mamy trzy samochody.
Bo jeden jest dla psa.
Bo Natalia zmieniła pracę, jak już ostatnio wspominała, i dostała służbowy samochód. W poprzednim odcinku mówiliśmy wam, że e, przejmujemy się mocno wojną i jest nam trochę niezręcznie, bo e, tutaj to nie jest jakby odczuwalne i tutaj jest wszystko po staremu. Przez ostatni tydzień jedna rzecz się zmieniła. Ceny paliw jak na australijskie warunki eksplodowały. E, tak cena normalnego paliwa, tego tam dziewięćdziesiąt pięć czegoś tam, ona normalnie tak się wahała między dolar czterdzieści, dolar pięćdziesiąt. To tak średnio przez ten czas, jak tutaj byliśmy. Zdarzały się długie okresy czasu, że było po złoty dwadzieścia, po złoty dwadzieścia dolara, e, albo nawet czasami taniej, więc to było śmiesznie tania. Na dzień dzisiejszy już ciężko znaleźć stację, na której będzie poniżej dwóch dolarów, więc e, no można przekalkulować sobie, jaki to jest procent wzrostów. Australijczycy są w szoku, pomimo że dalej nominalnie mają paliwo tańsze niż w Polsce, nawet uwzględniając ten przelicznik walutowy, a, a w odniesieniu do zarobków i do kosztów życia i do innych kosztów e, zakupów codziennych, e, no to mają tam trzykrotnie niższe ceny paliwa niż, niż mamy w Polsce i szerzej w Europie, ale no i tak ten wzrost tam czterdziesto-pięćdziesięcioprocentowy to jest dla nich tutaj szok.
Ja w zeszłym tygodniu powiedziałam, że nie zauważyłam żadnych wzrostów w cenach. Paliwo powinnam zauważyć, ale z tego właśnie powodu, że mam służbowy samochód i kartę paliwową, to ja w ogóle nie zwracam uwagi na to, ile płacę, więc ja dlatego o tym nie powiedziałam, bo ja po prostu tego nie zauważyłam.
To jest naprawdę, ponieważ my mieszkamy na takiej zupełnej wiosce, więc obydwoje dojeżdżamy do pracy bardzo daleko. Natalia na szczęście za darmo, ja niestety nie. Ale no te wzrosty cen są na tyle wyraźne, że ja po prostu anektowałem Natalii stary samochód i przywłaszczyłem go sobie i nim się teraz na co dzień poruszam, ponieważ on pali tam powiedzmy trzydzieści procent mniej niż ten mój duży i to są odczuwalne oszczędności, także...
A gdzie jest twój samochód?
A nasz tam wystawiliśmy nam na koniec, tam na koniec drogi i stoi. Będę musiał się nim przejechać znowu, bo ostatnio nie jeździłem dwa tygodnie i bateria siadła. Już teraz znowu nie jeżdżę tydzień. Dobra, mniejsza z tym, jedźmy do tej niespodzianki. A tutaj mamy jeszcze taką kratkę zamontowaliśmy i możemy sobie pieska wozić, bo z przodu są tylko dwa miejsca. I to jest ten, jak wiecie z e, poprzednich odcinków, na, e, Sepia stała się takim uciekinierem i to jest dokładnie ten moment, w którym ja stwierdziłem, że kurczę, no, aby przez ten płot nie przeskoczy, bo, bo byliśmy trochę w szoku, kiedy pierwszy raz zobaczyliśmy to. Jak ona sobie tak po prostu z marszu, bez żadnych tam mm, przesadnych trudności skoczyła sobie na taki poziom, a ten płotek był, ta dziura w płocie była gdzieś na takim poziomie. Więc <laughs> no, Sepia uwielbia ten samochód. Tam się bardzo cieszy, jak sobie jeździ w tej kratce i tak wiatr jej daje po papie. Więc jest bardzo szczęśliwa. Ja jestem szczęśliwy, że oszczędzamy na paliwie, a Natalia jest szczęśliwa. Jesteś?
<laughs> No, to było zawsze moje marzenie, żeby mieć samochód służbowy. To się w końcu spełniło. I co, teraz zabierasz ją gdzieś? <laughs>
Ja. No dobra, z tą niespodzianką, bo tylko
No Jezu, pięć minut już gadasz, głupoty.
przedłużasz i przedłużasz. Tak myślałem.
To nie jest to. Mówiłam ci, że w walizce.
Teraz zwątpiłem, czy to jest to, o czym ja myślałem. Okej, to jest to, o czym myślałem. Dron! Jakoś tak, kiedy mieliśmy pięćset, może sześćset subskrybentów, to taką sobie złożyliśmy deklarację wstępną, że jak będzie tysiąc, to kupimy sobie drona, żeby urozmaicić nas, nasz kanał. Australia pod tym względem dosyć duże możliwości prezentuje. Trochę nie mogliśmy się już jakby doczekać tego. Mieliśmy już nawet wy, e, wypatrzonego, wybranego. No ale jak wiecie, tak świeżo przed tym jak e, ten tysiąc osiągnęliśmy, to właśnie wybuchła wojna i to trochę zmieniło taką naszą ogólną percepcję na wiele rzeczy. A raz, że nie mieliśmy jakby nastroju, żeby na taką jakąś większą celebrację, ani na jakieś wynagradzanie samych siebie. A dwa, że jesteśmy trochę zmartwieni, nie wiadomo jak to wszystko będzie i wydaje się, że trzeba zacząć bardziej szanować pieniądze, bo różnie to wszystko może się potoczyć, dlatego tak trochę odroczyliśmy to w czasie, nie byliśmy pewni, czy to robić, czy nie, a w międzyczasie u Natalii w pracy pojawiło się um, temat jakiś dronowania. Natalia oczywiście okazało się, że jako jedyna ma licencję na drona. Okazało się, że w firmie jest jakiś dron, który leży w szafie i się kurzy, bo nikt nie umie go porządnie obsługiwać, ani nikt nie ma na to specjalnych papierów. Więc nie trzeba było zbyt dużo negocjować, żeby po prostu Natalia stała się prawnym opiekunem tego, e, tego drona. No i właśnie pierwszy raz przywiozła go do domu i będziemy starać się go rozpracowywać. I wygląda na to, że będzie on pod Natalii opieką cały czas, więc jeżeli raz po raz będziemy chcieli go użyć w celach prywatnych, to nikt nie powinien mieć e, żadnego problemu z tym. Dobra. No i co tu dużo mówić, ponieważ ta cała inicjatywa z kupnem drona to była bardziej mój pomysł i już wcześniej tak z Natalią się umówiliśmy, ponieważ ona dba o cały nasz sprzęt do nagrywania i do te wszystkie oświetlenia i dźwięki i wszystko, więc ma tego sprzętu pod opieką sporo. To umówiliśmy się, że dron będzie pod moją opieką i że ja mam go wybrać i ja będę o niego dbał i ja mam planować co i gdzie będziemy nagrywać i dbać o to, żeby zawsze był naładowany i tak dalej. Dlatego
Jeszcze ci brakuje jednego tylko elementu. To znaczy nie, tu masz wszystko, ale chodzi mi o to, że poza tym, że masz się opiekować dronem, to jeszcze też wypadałoby, żebyś miał nim latać.
O, oczywiście ja nigdy jeszcze nie latałem dronem. Eee, no, więc będziemy się uczyć od podstaw. Okej. Udało mi się podłączyć e, ten dron z moim smartfonem, który w dodatku łączy się z joystickiem do sterowania. E, było to dużo łatwiejsze niż myślałem, że będzie. Ja nie jestem jakiś super w takie technologie, ale pięć minut z instrukcją wszystko ładnie połączyłem i wszystko zadziałało płynnie. A więc jak się dobrze uda, to zaraz poderwiemy nasz nowy statek powietrzny w powietrze. Tam gdzie jego miejsce.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Fuck yeah, no. O, mój samochód.
To może nagraj to, co dron widzi lepiej. To będzie lepszy, lepszy.
A, bo też można nagrywać. Okej. To się nagrywa? A, jest osiem sekund. Dobra. Z grubsza tak sobie tu mieszkamy. Chyba można zmienić mu kąt patrzenia. Teraz na przykład tak patrzę pionowo w dół, a teraz tak bardziej panoramicznie. Aż po horyzont teraz, dobra. Ma takie funkcje. I hop. Nagrywamy w kółko. No dobra, nie chcę go przeciążać, to jego debiut i mój też. Spróbuję go sprowadzić na ziemię. Nagrywa w H D i w sześćdziesięciu klatkach, co pewnie można zmienić. Dobra. Lepiej. Dobra, mamy to. Kurczę, fajne.
Zaskakująco proste w obsłudze, takie... No wiadomo, że ja nie robię jakichś tutaj ujęć legendarnych, takich, że wrzucę je na YouTube'a i będą miały milion odtworzeń, ale dojdę do tego. Jestem zaskoczony, że jest dosyć ciężki. Ja spodziewałem się, że te drony są dużo lżejsze, ale przecież to jest jakaś wersja Pro, tej najbardziej popularnej firmy produkującej drony, czyli D J I. Więc Pro, czyli pewnie napakowane więcej tego, tych bebechów i przez to cięższy. My chcieliśmy sobie kupić jakąś tańszą wersję, Mavic Air. E, więc zaraz będę sobie googlał, jakie są różnice, bo miałem z, z grubsza wygooglane, jakie funkcje ma ten Air. E, no i zobaczymy, o ile ten jest lepszy, bo zakładam, że jest lepszy i droższy. Dobra, spodziewajcie się ujęć z powietrza na naszym kanale już niedługo.